Podcast Polskiej Fundacji Przedsiębiorczości. Gospodarka, ekonomia, biznes. Zapraszamy do wysłuchania.
Zaczynamy kolejny podcast Polskiej Fundacji Przedsiębiorczości. Wchodzimy już w taki czas, że powoli będziemy podsumowywać rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Gościem ostatniego podcastu był Marcin Pawłowski, prezes Polskiej Fundacji Przedsiębiorczości, z którym rozmawialiśmy o planach, o realizacji planów i o rozmaitych inicjatywach P F P. A dzisiaj spojrzymy horyzontalnie na rynek pracy, zarówno w kontekście województwa zachodniopomorskiego, jak i w kontekście całej Polski. No bo na rynku pracy, jakby nie patrzeć, przez ostatnie dwanaście miesięcy całkiem sporo się działo. No właśnie, działo się czy się nie działo? Mówię prawdziwe rzeczy, czy może to informacja pod tezę? Anna Sudolska, ekspertka rynku pracy Idea H R Group.
Dzień dobry. E, tak, rok dwa tysiące dwudziesty trzeci był ciekawy. Na rynku pracy e, nie ma nigdy nudy. E, co prawda było trochę mniej takich e, wstrząsów może gospodarczych, natomiast e, jakby wisiało nad nami takie ryzyko e, recesji gospodarczej. W związku z tym ten biznes był trochę bardziej spowolniony, e, a to przekładało się oczywiście na nastroje też na, na rynku pracy. Natomiast w związku z tym, że demografia jest od kilku lat bezlitosna dla pracodawców, to znaczy, że mamy coraz mniej rąk do pracy dostępnych, to poszukiwanie szczególnie specjalistów z wysokimi kwalifikacjami jest dosyć trudnym tematem. I to samo dotyczy pracowników produkcji, pracowników fizycznych czy pracowników magazynowych. Tutaj cały czas jest bardzo duże zapotrzebowanie i te rekrutacje nie są łatwe.
Eksperci gospodarczy rzeczywiście potwierdzają to, co pani mówi, mówiąc na przykład, że w dwa tysiące dwudziestym roku mieliśmy pandemię, potem mieliśmy wojnę w Ukrainie, inflację i że czasami to właśnie po roku od tych najbardziej gorących wydarzeń tak naprawdę przedsiębiorstwa zaczynają dopiero odczuwać ich skutki.
To prawda i, i faktycznie w tym roku czuliśmy spowolnienie. To, to, to nie był kryzys i, i nie widzieliśmy jakichś zwolnień grupowych na rynku, natomiast ten rynek był spokojniejszy. Te decyzje przedsiębiorców były bardziej wyważone, jeśli chodzi o zatrudnianie nowych osób. I taką branżą, która tutaj zachowała się, jakby były, były inne trendy, to była branża I T, która też ograniczyła bardzo swoje rekrutacje, szczególnie po tych bardzo rozpędzonych dwóch ostatnich latach, kiedy rekrutowali faktycznie na potęgę, zatrudniali bardzo duże ilości osób. Tak w tym roku ta ilość ofert w branży I T bardzo spadła.
No mówi, mówiło się nawet, była taka anegdota, że jaką umiejętność trzeba było wykazać na rozmowie rekrutacyjnej w I T? Umieć oddychać. I wtedy już po prostu się szło na stanowisko juniora. Oczywiście sektor I T bardzo chętnie przeszkalał rozmaitych chętnych. Rozumiem, że to już są czasy zamierzchłe, chociaż to też nie znaczy, że I T w ogóle nie rekrutuje.
Absolutnie tak. Był taki moment, że, że branża I T była bardzo rozgrzana i faktycznie potrzebowali rąk do pracy, w związku z tym byli otwarci na szkolenie, doszkalanie ludzi, I, i liczyła się to takie właśnie zaangażowanie i chęć pracy, natomiast w tym roku nadal ta branża rekrutuje i tutaj na, w ofertach pracy ciągle widnieją ciekawe stanowiska, natomiast zatrudniają głównie osoby już z doświadczeniem, specjalistów z, z tego obszaru, a, a jest trochę mniej ofert, jeśli chodzi o takie stanowiska juniorskie.
Co w takim razie i czy może jest w ogóle taki sektor, który jest nowym I T, czyli takim nowym czempionem gospodarczym? Czy ktoś próbuje nawiązywać, czy może to jest tak, że nawet jeżeli osłabione, to I T wciąż jest tym, tym liderem stawki wynagrodzeniowej i liderem progresu, jeżeli chodzi o rozwój na rynku pracy?
Jeśli chodzi o stawki, to faktycznie I T cały czas jest na tej topowej pozycji, ale absolutnie widzimy, że branża techniczna, branża inżynieryjna, tutaj te stawki, one są absolutnie bardzo bliskie tej branży I T, w związku z tym, że biznes usprawnia swoje działania, automatyzuje swoje produkcje i, i wprowadza takie nowe rozwiązania technologiczne, to potrzebuje coraz bardziej wykwalifikowanych inżynierów, właśnie inżynierów robotyków, automatyków, którzy mogliby takie zmiany w organizacjach wprowadzać. I tutaj stawki są na pewno bardzo, bardzo wysokie. I jeśli mówimy o tym rynku lokalnym, to warto zwrócić uwagę, że Szczecin stara się być takim miejscem, do którego przyciągane będą inwestycje związane z offshore'em.
Właśnie chciałem to powiedzieć, że chyba offshore zaczyna być takim kolejnym pionierem, że mówi się o tym, że potrzebuje, potrzeba pracowników na Pomorzu Zachodnim tylko i wyłącznie to będzie kilka tysięcy osób w ciągu najbliższych lat, a więc brzmi to jak całkiem niezła perspektywa dla potencjalnych przyszłych pracowników.
Absolutnie tak. Branża wiatrowa do tej pory rekrutowała pracowników i tutaj te stawki na projektach takich wyjazdowych, one były też bardzo, bardzo wysokie. Natomiast w związku teraz z dwoma dużymi inwestycjami w naszym regionie, w którym powstaną dwie duże fabryki, będziemy też potrzebowali ludzi, którzy będą stacjonarnie pracowali i, i, i produkowali też elementy właśnie do branży offshore'owej. Także będą to nowe kompetencje, nowe umiejętności potrzebne na rynku. I jest to jak najbardziej już czas, żeby zbroić się w te kompetencje, uruchamiać centra, które będą kształcić takich specjalistów, bo absolutnie jest to duży potencjał na przyszłość i, i mam nadzieję, że w tym naszym regionie ten biznes właśnie bardzo się rozwinie.
To jest chyba ulubione pytanie wszystkich H R-owców. To mamy w takim razie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, to znaczy mieliśmy rynek pracownika czy rynek pracodawcy?
Absolutnie mamy ciągle rynek pracownika i wynika to przede wszystkim z tego, że Popyt jest większy od podaży, w związku z tym demografia, która reguluje nam tą ilość osób dostępnych na rynku pracy, powoduje, że mamy niedosyt. Sięgamy po pracowników zagranicznych, ściągamy specjalistów z innych regionów, z innych miast, a z drugiej strony z naszego rynku pracy pracownicy pracują również za granicą, pracują w firmach zagranicznych zdalnie, w związku z tym mamy tą lukę na rynku pracy i potrzebujemy tych osób więcej, a w związku z tym mamy zdecydowanie rynek pracownika, ale szczególnie rynek kompetencji, czyli potrzebujemy specjalistów, kompetencji technicznych, informatycznych i tutaj na pewno takie osoby mogą dyktować warunki na rynku pracy.
No to jest na pewno też ciekawa tendencja, rynek kompetencji, to znaczy, że rozumiem, rekrutacje w ciemno się już raczej nie odbywają.
Tak, rekrutację w ciemno nie, szukamy konkretnych osób, docieramy do nich aktywnymi działaniami, staramy się ich pozyskać, pozyskać aktywnie z rynku. To są często osoby, które mają wysokie kompetencje właśnie takie techniczne, inżynieryjne, pracują na wysokich stanowiskach w organizacjach i są takie osoby właśnie przez rekruterów headhuntowane, wyciągane z organizacji i, i zachęcane do zmiany pracy nowymi możliwościami rozwoju, ale też pieniędzmi oczywiście.
Na pewno inflacja była takim tematem, który szczególnie w pierwszej połowie roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego wciąż bardzo mocno działał na wyobraźnię pracowników i pracodawców. Czy Państwo również zauważyliście, że te pensje były podbijane z kwartału na kwartał, czy może jest tak, że temat inflacyjny dominował na rynku pracy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, a w tym roku była pewna stabilizacja?
Te stawki wynagrodzeń, one w tym roku również rosły. To wynikało też z tego, że minimalna, minimalne wynagrodzenie było podwyższone dwukrotnie w tym roku, czyli mieliśmy podwyżkę w styczniu, później w czerwcu. A to jest zawsze też taki wyznacznik, jeśli ta minimalna stawka rośnie, to absolutnie musimy też analogicznie do tego podwyższać stawki na innych stanowiskach. I tutaj ponownie w tych sektorach, w których były potrzeby zatrudniania osób, czyli właśnie inżynieria, I T, logistyka, zakupy czy, czy też branża finansowa, to te stawki w tym roku również rosły.
Jeżeli chodzi o wynagrodzenia, to dane z października pokazują, że najwięcej w Polsce się zarabia w Krakowie, prawie dziewięć tysięcy pięćset złotych brutto w sektorze przedsiębiorstw. We Wrocławiu to jest kwota dziewięć tysięcy, w Warszawie dziewięć tysięcy, w Szczecinie siedem tysięcy siedemset.
To jak widzimy, ta, ta stawka cały czas rośnie. Może nie jesteśmy w regionie tym topowym miejscem, w którym płaci się najwięcej, natomiast stawka siedem tysięcy siedemset brutto to jest średnie wynagrodzenie i jest to stawka już dosyć, dosyć wysoka. Oczywiście nie wliczamy w, w, w te badania branży takiej administracyjnej i małych przedsiębiorstw do...
Tak, niektórzy mówią, że to są takie badania, które pokazują bardzo optymistyczny rynek pracy, no bo to jest sektor powyżej dziewięciu pracowników, czyli to takie najmniejsze M S P i administracja publiczna się nie zaliczają.
To prawda, ten najmniejszy biznes, on chyba w ostatnim czasie też radził sobie, było może mu najtrudniej w związku z tymi wszystkimi zmianami, inflacją, wzrostem kosztów, także tutaj też te, te wzrosty wynagrodzeń w tych małych przedsiębiorstwach były niższe.
Jeżeli chodzi o tendencje i jeżeli chodzi o rozmaite perspektywy na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, co na rynku pracy może się dziać w tym czasie? Bo domyślam się, że, że to się może nawet z wysokiego C rozpocząć, bo już wiemy, że płaca minimalna na początku roku urośnie znacząco i że zaryzykowałbym tezę, że tak jak w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim w pierwszym kwartale tematem dominującym była jeszcze rosnąca inflacja, tak w przyszłym roku chyba najpierw będziemy rozmawiali o tym, jak załagodzić skutki płacy minimalnej, która urośnie o prawie siedemset złotych brutto.
Tak, te rozmowy o tej stawce minimalnej trwają już teraz i, i organizacje próbują przygotować się na ten duży wzrost wynagrodzeń, bo oczywiście te, te wynagrodzenia muszą wzrosnąć kaskadowo, to znaczy, że jeśli podwyższymy naszym pracownikom na produkcji do takiej kwoty, to musimy też pomyśleć o wszystkich innych szczeblach w organizacji. Także przedsiębiorstwa są teraz w trakcie faktycznie liczenia, budżetowania i, i na pewno ten rok rozpocznie się też podwyżkami płac. Zakłada się, że w tym przyszłym roku może być trochę stabilniej, jeśli chodzi o, o wzrost gospodarczy, natomiast to nie spowoduje, że tych rekrutacji będzie mniej, bo, bo nadal potrzebują organizacje ludzi do, do swoich struktur. Mamy nowe inwestycje na horyzoncie, także na pewno ten rynek będzie nadal rozgrzany w kontekście poszukiwania pracowników, a to będzie powodowało, że pracodawcy będą musieli nadal tymi stawkami próbować zatrzymać specjalistów w swoich organizacjach.
Czyli rozumiem, że jak rozmawiacie Państwo jako, jako firma, która zajmuje się H R-em i rynkiem pracy z przedsiębiorcami, to na co oni najczęściej teraz zwracają uwagę jako na takie sprawy, które ich zajmują i interesują najmocniej?
Absolutnie właśnie wynagrodzenia, budowanie tej siatki płac na, na przyszły rok, ale też już w kontekście tych dyrektyw, dyrektyw unijnych, które będą niejako przymuszać przedsiębiorców do pokazywania i oficjalnego ujawniania stawek wynagrodzeń, to przedsiębiorcy bardzo przykładają się teraz do, można powiedzieć, robienia porządku w strukturze wynagrodzeń. Te, te wynagrodzenia muszą być przejrzyste, także jest to taka duża praca teraz dla działów personalnych po to, żeby przygotować się do dyrektyw unijnych, które już niedługo będą wchodziły w życie.
To będzie dobry rok dla rynku pracy, czy jeszcze za wcześnie, żeby o tym mówić?
Dla rynku pracy pewnie tak, to znaczy będzie się na pewno dużo działo i, i tych projektów rekrutacyjnych będzie sporo, natomiast dla biznesu to będzie kolejny rok walki o, o specjalistów, o kompetencje na rynku pracy.
A gościem podcastu Polskiej Fundacji Przedsiębiorczości była Anna Sudolska, ekspertka rynku pracy, Idea H R Group. Rozmawialiśmy o tym, co przyniósł na rynku pracy rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, a także jakie mogą być perspektywy na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Wiele wskazuje na to, że rzeczywiście bezrobocie nie powinno rosnąć, inwestycje nadal będą się rozwijać, no tylko pytanie, czy biznes na tych nowych zasadach i w tych nowych przestrzeniach będzie się dobrze odnajdywać. Będziemy Was o tym informować na bieżąco. Bardzo dziękuję naszemu gościowi za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Podcast Polskiej Fundacji Przedsiębiorczości. Gospodarka, ekonomia, biznes. Zapraszamy do wysłuchania.